Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Hydroneera. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się znalezieniem wszystkich artefaktów, więc jakby co, to dzisiejszy odcinek nie będzie jakiś bardzo ciekawy, po prostu będziemy sobie jeździli od działki do działki i ją wysadzali. Miałem wprawdzie, bo ktoś z was, nie pamiętam teraz niku, bo nagrałem dosłownie na szybko, bo chciałbym jeszcze dzisiaj nagrać odcinek ze Scrapa, no jak zresztą zauważycie, ten film będzie dosyć opóźniony. I nie wiem, czy dzisiaj zdążę jeszcze nagrać Scrapa, czy jutro po prostu wrzucę dwa odcinki w zamian tego ze Scrapa. No bo nie dałem rady już po prostu nagrać tego. Także było na dzisiaj. No ale może się uda jeszcze wieczorem, żeby ten scrap był. Czekajcie, gdzieś tu miałem pudło z dynamitem. To jest to? To jest... Aha, dobra, to jest ta beczka. To nie. Ja ją sobie też stąd wezmę, żeby mi się przypadkiem nie wysadziła. I muszę poszukać beczki, znaczy tej skrzynki całej z dynamitem, z laskami dynamitu, którymi będę odpalał to. Tylko właśnie nie wiem, gdzie ona może być. Aha, ona była chyba tutaj. Bo ja pamiętam, że wrzucałem sobie ten dynamit do dziury, żeby zobaczyć, jak głęboka ona może być. No to trudno. Czekajcie. To chyba będę musiał pojechać po jeszcze jedną paczkę tego, bo nie widzę tego nigdzie. Jeszcze się rozejrzę, może tak znajdę gdzieś. Dobra, mam już dynamit tutaj odzyskany, więc możemy sobie to dalej wysadzać. Wracając do tematu, sprawdziłem na szybko, kto tam pisał właśnie o tym, o czym zaraz wam powiem zresztą. Mianowicie Daver Gaming pisał, że na biomie zimowym jak się kopie, to jeszcze jakąś tam rudę można zdobywać inną od Klotium i z tego jeszcze lepsze maszyny robić. Nie wiem, ile w tym prawdy, szczerze mówiąc, bo ja osobiście nie widziałem w kuźni tam innych maszyn do kupienia, więc nie wiem, czy chodziło o jakiegoś moda, czy co. No, gdyby coś takiego faktycznie było w grze, to jeszcze można byłoby tam otworzyć linię produkcyjną na biomie zimowym i faktycznie pozdobywać te maszyny, ale jeśli tego nie ma, to jakoś nie widzę sensu, żeby jakoś więcej tutaj w tego Hydroneera grać, szczerze mówiąc. Może coś jeszcze pobudujemy. Na razie chciałbym zakończyć serię, znaczy no jeszcze nie w tym odcinku, że tak powiem. Jeszcze troszkę można byłoby tam właśnie ponagrywać czegoś. Na pewno jeśli wyszłaby znowu jakaś duża aktualizacja, powiedzmy coś w stylu 3.0, no to na pewno jakąś tam serię byśmy odpalili, nie wiem, czy na tym save'ie tylko, żeby odblokować te rzeczy, które zostały dodane, czy byśmy zaczęli sobie od nowa. To oczywiście decyzja byłaby już do was. Kurde, jaka ta działka jest wielka.
Poprzednia była malutka i na dodatek wiedziałem, na której połowie znajduje się ten artefakt, a tutaj nie mam zielonego pojęcia, gdzie on może być. Ale teraz wybuchło. Na pewno nie będzie on tak nisko, szczerze mówiąc nie wiem, czy jest sens robić to właśnie kopać od powierzchni, czy nie lepiej byłoby się wkopać w dziurę i właśnie pod ziemią sobie kopać już na jakiejś tam głębokości, bo to nie wiadomo. Wiecie, to może być równie dobrze przy samej powierzchni ustawione, a równie dobrze może być na samym dnie i zastanawiam się. Na poprzedniej planszy, że tak powiem, nie było to ani przy dnie, ani przy powierzchni, było mniej więcej po środku, więc różnie może być. No nie wiem, powysadzam trochę tego. Plus jest taki, że jak ma się te pojemniki, to strasznie szybko to idzie, nie trzeba już się wózkami bawić. I jest cacy. Kurde, nie mam klepsydry przy sobie i nie mam czasu zatrzymanego niestety. Trochę lipa. Co poradzić? No i tak na razie to prawie nic nie pokazuję, bo jedyne co robię, to stawiam te beczki i je wysadzam. Trzeba poczekać, aż się pojawi jakiś artefakcik w końcu, bo jednak ta działka jest dosyć sporawa, by trzeba było powiedzieć wprost i nie mam zielonego pojęcia, gdzie tego szukać. Trochę w tą stronę pojadę, później myślę, że jeszcze, nie wiem, czy tam pod tymi pagórkami też może coś być, tam na pewno jeszcze będzie czas kopać. Nie wiem, może zacznę robić już tak, że po prostu będę wysadzał większą, będę, wiecie, nie robił dużych powierzchni naraz, tylko małą i będę ją wysadzał kawałek w dół. Myślę, że to jest lepszy pomysł, bo tak to przekopię sobie całą działkę, a potem wiecie, warstwa po warstwie, to więcej czasu mi zajmie. Tak może akurat przez przypadek uda mi się to znaleźć. No, nie wiem, zobaczymy. Na pewno jeszcze zaraz muszę po więcej dynamitu jechać, ale to się ogarnie. Zobaczymy. O, wcześniej poustawiałem te beczki tak, że w sumie jedną laską dynamitu wsadziłem wszystko. O, tutaj jest podobnie. Tam z tyłu tylko się coś nie powysadzało. Co to jest? O! Relikt czaszki. Jak najbardziej to wezmę. Nie wiem, czy na tak dużej działce jest jeszcze jakiś inny relikt, czy nie. Nie wiem, ile ich w ogóle jest tak naprawdę. Dobra, jedziemy, najwyżej to wrócimy. Ogólnie z tego co pamiętam, to w tym pokoju takim, w tej jaskini, są 4 miejsca na artefakty. No to już mamy no znowu gdzieś mi zniknęło to. Gdzie to poleciało? Nie lubię tych skrzyneczek. Tylko jest problem jeden. Ja nie pamiętam, gdzie ja dałem ten poprzedni relikt.
Nie wiem, gdzie on może być. A, ja go pewnie odłożyłem do tej jaskini już. Gdzie mi uciekło to, ten pojemnik? A, głupia gra. Ciemno jest, nie widać. Dobra, idę go poszukać. Jak mi nie uda się go znaleźć, to sobie będzie trzeba kupić znowu laski dynamitu. Ach, jeszcze trzeba zrobić szybkie zakupki dynamitu, bo na pewno mi go nie starczy. Mam tylko 50 beczek na samochodzie. Dobra, muszę wziąć to. To muszę wziąć, muszę sobie to kupić. I wziąć te beczułki. <laughs> Pobrałem sobie specjalnie autoklikera, żeby nie klikać cały czas. <laughs> Patrzcie, jak leci. Nie wiem, ile ich kupować. Z 300 na razie chyba sobie kupię. Ile mam tu pieniędzy? Coś się to buguje teraz. Nie wiem, co się dzieje. Może cena za duża. <laughs> Dobra, chyba nawet mi nie znikło, nie wiem. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, i lecimy na kolejną działkę. Koło tego mostu kamiennego powinna być działka. Tam też sobie pojedziemy w takim razie. Ona jest mniejsza od tej, na której byliśmy teraz. No zobaczymy. Ojcz. Dobra, lecę na tą działkę. Nie wiem, czy ją będę musiał kupić, czy już ją kupowałem. W sumie nie pamiętam. Dobra, jest i ta działka. Ona jest bardzo tania. Aż sobie 6000 zostawiłem na jej zakup. A ona 1000 kosztuje. Dobra, kupujmy to. Dobra. To jest logika, który to jest ten. O, dobra, właśnie, tu mamy rzucany. Nie wiem, od którego miejsca zacząć. Zacznę sobie gdzieś tu. Będę to ustawiał tak blisko siebie, żeby jedno drugie wysadzało. Zobaczymy, ile będę <laughs> musiał przekopać, żeby znaleźć ten relikt cały. Jakaś osoba do pomocy by się przydała. Jakby nie to, że da się tylko na padzie, na podzielonym ekranie grać, to na pewno bym sobie kogoś wziął do pomocy. No, bo się tak rozpędziłem i stawiam to i stawiam, a to trzeba by... Tak jak mówiłem, tą taktyką, żeby nie stawiać tego na całej długości, tylko takie małe dziury kopać. O, super, żebym to rzucił. Aż mi głupio. Mogłem trochę te beczki powciskać bardziej w ziemię.
O, pięknie. Ale równiutko. Kurde. Dobra, zacznę sobie od tej strony ustawiać. Jakoś przy tym brzegu. Wezmę sobie tylko tą beczkę, znaczy, Boże, pudełko. I lecę dalej z tematem. Jeszcze sporo mnie tego czeka, nie wiem, czy artefakty wszystkie dzisiaj wykopię, czy nie. Nie wiem, jak będzie mi się chciało, bo to wiecie, też się nie chce stać przez parę godzin i stawiać tych beczek. Nie jest to zbyt interesujące zajęcie. Dobra, zrobię sobie na razie tą połowę, bo też wątpię, że to będzie przy samym brzegu. Chociaż to się też można ładnie zdziwić. Jest już coś? Nie ma. Dobra, to lecę dalej. To... Tam w sumie na tej poprzedniej działce nie było to jakoś głęboko, więc tutaj też raczej nie będę kopał jakoś nie wiadomo jak głęboko. Tylko właśnie tak trochę płycej, nie wiem, może z 5 razy wysadzę te beczki, tylko właśnie, nie, trzeba było tak... O, tak będzie lepiej. O, trochę zawsze więcej będą wysadzały. Dobra, lecę ustawiać to dalej. Kurde. Dobra, zobaczymy, może się uda nam tym razem coś wydobyć. Coś mamy? Nie ma nic. Dobra, to jeszcze z beczkę wysadzę i idziemy chyba dalej, bo to wątpię, żebym coś tu znalazł. A jeszcze co sobie mogę wziąć w sumie? Pójdziemy ewentualnie na tą stronę. Nie wiem, zobaczymy. Mówię tak też powątpiewam trochę, że to będzie na skraju tej działki. Chociaż tam w sumie było dosyć blisko tego brzegu, trzeba przyznać. Na poprzedniej działce. No nie wiem. Zobaczymy. O, patrzymy, co będzie teraz. Dalej nic, chyba zmieniam miejscówę, bo wątpię, żebym coś tu znalazł. Już dosyć głęboko tu jest. No ja może jeszcze jedno. I jeszcze raz. Kurde, nie wiem. Nie, kopię dalej w tej dziurze. Zacząłem kopać w ten sposób. Jeszcze zaraz zacznę sobie rozkopywać w tę bańkę może. Kurde, wysadziłbyś tą beczkę trotylu, ty. Tu już chyba jest... Czy nie? Tak, tu już jest takie, że zniszczyć tego się nie da. Lol. To chyba trochę za głęboko zeszłem. A to trzyma się na czymś? No gdzie tam? No może wybuchnie. Gdzie tam? Po co?
Dobra, zrobimy coś takiego i może na to uda się rzucić ten laskę dynamitu. Co jest? Odpaliłem to i mam to dalej w rękach. Co jest? Jak ja to zrobiłem? Fajna opcja. Coś się <laughs> musiało zbagować. Teraz chyba nie wyjdę. Dupa. Może jakoś tędy? Nie, dobra, nie skoczę na to na pewno. A, wiecie co? <laughs> Mam lagi, bo nie kliknąłem tego. Pewnie się już coś tam zapchało. Dobra, lecę dalej z tym. Co tu się dzieje? Aha, tu jest woda. Tak, bo to jest ta mapa ze źródłami podziemnymi. Nie to. To poproszę. Zaraz sobie to bliżej przysunę. No to już mi się nie chce szukać tych artefaktów. To jedyne co to się strasznie monotonne i takie trochę głupie jest to, że trzeba tyle tego szukać. No zawsze można sobie znaleźć jakiś poradnik na YouTubie, jak znaleźć to szybko. I w sumie nie wiem, czy zaraz tak nie zrobię, bo już mi się nie chce tego kopać. No zaraz tak naprawdę zaczynałem od zewnątrz działki, zaraz będę na dosłownie środku tej działki. Nie wiem, może tam to znajdę właśnie. Idealnie na środku, co do milimetra. Koordynaty 0, 0. Cieszyłbym się, bo już niedaleko do tego brakuje. Dobra, zabieram to ze sobą. Chyba najpierw to muszę użyć tego, żeby stąd wyjść. Tylko jak to zrobić? O, tak będzie gites. Dobra, walimy znowu z działa. Zajebiście <laughs> się poturlało. Nie tam, gdzie trzeba. No co jest? Nie lubię tego dynamitu rzucać. Teraz też nie wybuchnie pewnie, co? Nie, wywaliło. Tylko że tutaj nie ma. No dobra, później to wysadzę. <sighs> Dobra, lecimy w tę bańkę. O, patrzymy teraz, może się uda. Rzucę sobie gdzieś to tutaj. No to i tak dosyć mało odkrywa tak naprawdę. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby właśnie lecieć tak jak wcześniej, jakoś od góry. No ale teoretycznie muszę zbijać wierzchniej powierzchni. Praktycznie tam może być właśnie artefakt.
Nie wiem. Nie wiem, co mam robić w sumie. Znaczy, no w sumie to wiem. Trzeba stawiać beczki z trotylem i kopać dalej. I liczyć na to, że w końcu to znajdę. Znalazłem wodę, ale artefaktu dalej nie ma. W ogóle odkryłem coś takiego. Aha, teraz tak nie zadziałało. Wcześniej odpaliłem tak laskę dynamitu i ona przeleciała przez ścianę. Co jest? O! Jestem gałganem. To jakiś ten. Nie ogarniam, co tu się dzieje. Coś znowu autor moda zmienił z tymi skrzynkami. Nie wiem. O, teraz się udało wrzucić to do środka. <laughs> O, o. To ale ciekawe, jak się podejdzie do ściany, odpalisz i możesz tym jeszcze rzucić. Fajne. No dobra, <laughs> koniec zabawy, trzeba kopać dalej. Już mi się nie chce. Już mi się naprawdę nie chce tego kopać. Strasznie nudne to jest. Jakiś serial sobie chyba zaraz po prostu załączę i będę dłubał. Zobaczmy, może akurat coś znalazłem. Dupa. Dupa. A, to już w ogóle większość tego terenu to już pod tym jest. A. Jak coś, to powiadomienie było u mnie, sorki. A, zacząłem sobie kopać tutaj, bo jakoś podejrzana mi się wydała ta górka, ale dupa, nic tam nie ma. Wezmę chyba sobie coś takiego. Nie tak. Kurde, nie to. <laughs> Pomyliło mi się już. Znajdę jeszcze tutaj ten artefakt i będziemy kończyli na dzisiaj, bo nie chce mi się nic robić. A nie przygotowałem się do jakichś innych nagrań. Kurde, cały czas mi się myli, no. Nie wiem, lecimy tutaj. Tak trochę zdupiłem za blisko, żebym to dał. Ale stwierdziłem, że może być fajnie, bo to taka górka była, taki pagórek. Stwierdziłem, że może warto będzie to obadać, ale chyba nic tu nie ma. Przynajmniej nie wydaje mi się, żeby coś tu miało być. No już myślałem, że mi skrzynkę zniszczyło, na szczęście nie.
Dobra, robimy ostatnie wysadzenie, bo zostało, znaczy, no już w ogóle nie zostało mi <clears throat> nic z tych beczek. Tam jest nawet pudełko, jest już puste. Zobaczymy, może akurat przy ostatnim wybuchu się nam uda znaleźć to, <laughs> ale wątpię. Ale się zakręcił, rąbaniutki. Można zobaczyć, czy coś tu jest. Tam coś jest, ale to pewnie ten złom. Ta złomek. Co? Ta złom metalowy. Kurde, tu już jest ściana? To gdzie to może być ten artefakt? Zaraz się okaże, że no tutaj nie ma artefaktu. <laughs> Bym się zdziwił. Bo nie ma tutaj nigdzie, nie widzę. Nie wiem, czy on na przykład może być w miejscu, gdzie jest woda, czy nie. No, z drugiej strony woda to tu jest wszędzie. Tylko tu nie ma. Może to jakaś sugestia, że to tu będzie. Nie wiem. Dobra, będziemy się dzisiaj żegnali, bo mówię, nie przygotowałem nic innego na odcinek, a kopać już mi się po prostu nie chce. Nie wiem, jak zrobię z tymi artefaktami, czy wykopię je poza odcinkiem, czy zrobimy jeszcze jeden taki nudny odcinek z kopania tego. Zobaczymy. Nie wiem, co jeszcze będę robił z tego Hydroneera, bo tak jak mówiłem, już nie mam zbytnio tu pomysłów, co by tu było można robić. Może nauczę się używać logiki, ale raczej wątpię. <laughs> Nie, zobaczymy. Póki co żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnym filmie.